Przedstawiam Państwu, zgodnie z wcześniejszymi już obietnicami z naszej strony, że po prostu telewizja kablowa pierwsza usłyszy o tym, że została sygnalizacja świetlna na tak newralgicznym punkcie miasta, bardzo niebezpiecznym, zostanie włączona. No i dzisiaj właściwie do tego dochodzi. Ja chciałem Państwu przedstawić pana Stanisławskiego, szefa firmy FAST z Zielonej Góry, który bezpośrednio zajmował się sprawą i dokumentacji, i wykonawstwem całej sygnalizacji świetlnej, tej, którą dzisiaj tutaj widzimy. Bardzo bym prosił może tutaj pana o, o, o poinformowanie no, społeczeństwa Wolsztyna o tym, co to jest, jak to się będzie odbywało, tak żebyśmy byli, wiedzieli, co tutaj się na tym terenie Wolsztyna.
Ktoś się przeszkolony w mieście, kto, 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 kto będzie mógł zareagować od razu.
Aha, no więc <laughs> dobra, to może, no muszę powiedzieć, że zbliża taka się historyczna chwila, że dzisiaj mam możliwość włączenia tej całej sygnalizacji. Muszę powiedzieć, że, że dość mocno zależało mi na tym, chodziłem wokół tej sprawy, no i dzisiaj udało się doprowadzić właściwie tą sytuację do końca. Także bardzo mi miło, że umożliwiono mi włączenie po raz pierwszy tej całej sygnalizacji świetlnej.
W poniedziałek o godzinie dziesiątej z udziałem władz wojewódzkich uruchomiono sygnalizację świetlną na Placu Kościuszki. Przez pierwsze cztery tygodnie będą włączone tylko pulsujące pomarańczowe światła w celu przyzwyczajenia kierowców i mieszkańców Wolsztyna do tej sygnalizacji. Po tym okresie sygnalizacja będzie włączona od godziny szóstej do siedemnastej trzydzieści, gdyż w tych godzinach stwierdzono największe natężenie ruchu. Całość urządzenia stanowi pomysł i wytwór polskiej firmy. Od kilku dni trwają prace przy budowie kolektora sanitarnego na ulicy Roberta Kocha. Posuwają się one w dobrym tempie. Roboty przeprowadza firma pana Józefa Mączkowskiego z Karpicka, która wykona tą inwestycję za miliard osiemset pięćdziesiąt milionów złotych. Zakończenie prac planuje się na wrzesień bieżącego roku. Z tą inwestycją związane będą różne przeszkody, jak objazdy, zmiana ruchu w centrum miasta. O wszystkich tych posunięciach będziemy Państwa inform-, informować na bieżąco.